Panie Marianie, ja mam krótkie pytanie. Czy zgadza się pan z taką opinią, że jesteśmy kondominium niemiecko-rosyjskim pod żydowskim panowaniem? I czy jest panu bliżej do pana Brauna, czy do pana Korwina?
Wie pani, jakby mi było blisko do pana Brauna czy pana Korwina, to bym był, któregoś z tych panów bym popierał. U pana Korwina byłem 17 lat w partii, w Unii Polityki Realnej i widzę, że tak powiem, pewne niespójności intelektualne, bo uważam, że polskie państwo powinno być bronione niezależnie od tego, czy jesteśmy bogaci, czy biedni, to Polak powinien być broniony przez własne państwo. Niestety w doktrynie tej takiej ultraliberalnej, no to w zasadzie wygrywa ten, co ma więcej pieniędzy, tak? A Polak, gdy się chce procesować z jakimś hipermarketem jako pracownik, no to nie stać go na adwokata, to się nie trzyma kupy, tak? Są prawa pracownicze, to jak taki lewicowy działacz teraz, prawa pracownicze są łamane, ale są tam łamane i państwo powinno zareagować. Jak nie może spowodować, że tam będą związki zawodowe, to niech sieci marketów płacą podatek obrotowy tutaj, do państwa naszego. Natomiast jeśli chodzi o pana Brauna, no znam pana Grzegorza, jesteśmy po imieniu. Ale z kolei, wie pani, ja nie wierzę w projekt polityczny odbudowy monarchii w Polsce. Po pierwsze, nie ma chętnego, jeszcze by się znalazł, żeby to mieć na głowie wszystko, to nie jest fajna rzecz. Po drugie, w Polsce wcale nie ma dobrej tradycji poszanowania autorytetu władzy. Proszę zwrócić uwagę, że Polacy to jest taki naród, gdzie, ja mówię, to jest dusza republikańska, tylko jeszcze nie wypuszczona tak naprawdę na wolność. Się nie szanowało królów, były zawsze rokosze, bunty, tam cały czas były rozmaite historie, zresztą przez większość naszej historii to królowie byli wybierani, prawda, przez niektórzy dożywotni prezydenci w czasach wolnej elekcji. Także mówienie dzisiaj, że nagle wybiorą nam króla i go będą kochać Polacy, Polacy nie kochają autorytetów, to pani doskonale wie, dlatego ja mówię, ta dusza nasza taka, która była naszą wadą przez całą historię, że tam szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie, a tam każdy się uważa za wielkiego cwaniaka, to dobrze. Tylko to trzeba ubrać w takie szaty typowo republikańskie, żeby rzeczywiście każdy Polak czuł się obywatelem z tą swoją dumą i niezależnością i miał narzędzia. Wiedział, kto go reprezentuje w parlamencie, żeby znał tego posła po imieniu, tak jak jest w Ameryce. Ja byłem kiedyś na takim pikniku w Kanadzie, polonijnym, i dopiero jak wyjeżdżałem stamtąd, się okazało, że ja piłem piwo, jadłem kiełbasę z senatorem prawdziwym. Bo to normalny facet ubrany w koszulę w kratę i tam rozmawiał z ludźmi. Nie to co u nas. Tak samo Polacy powinni niekarani, zdrowi psychicznie mieć dostęp do broni ułatwiony. Dlatego uważam, że Polacy powinni mieć możliwość Zapewnienia sobie bezpieczeństwa. Państwo nie może im włazić na łeb, bo dzisiaj w służbach spraw wewnętrznych pracuje 130 tysięcy funkcjonariuszy. 130 tysięcy. Po to, żeby nas trzymać w ryzach. A zawodowych żołnierzy jest tylko 30 tysięcy. I z tym chcą nas pchnąć na wojnę. Dlatego wie pani, jeśli chodzi o porozumienie z panem Korwinem i Braunem, ja próbowałem się z panem Braunem porozumiewać w ubiegłym tygodniu. Jesteśmy nadal po imieniu.